Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: Czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. On mu odpowiedział: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał dookoła i rzekł do swoich uczniów: Jak trudno tym, którzy mają dostatki, wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie przerazili się Jego słowami, lecz Jezus powtórnie im rzekł: Dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą: Któż więc może być zbawiony? Jezus popatrzył na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chodźcie, moi odkrywcy, pełni ufności i mądrości w dzieła Boże. Cieszę się z waszej energii, entuzjazmu, z jakim tu przychodzicie. Tak. Od czego by tu dzisiaj zacząć? Ja sobie dzisiaj otworzę swój zeszyt, wiecie. On jest dla mnie pomocny. Macie takie zeszyty, które wam pomagają? Nie? Mało piszecie, co? <laughs> No ja też nie jestem dobrym przykładem, bo na lekcjach religii nie wymagam zeszytu. <laughs> Się przyznałem, bez bicia. Ale jest zeszyt ćwiczeń, są ćwiczenia. No. Dobrze. Kochani, Dzisiaj w Ewangelii pojawił się pewien problem. Coś było wąskiego albo coś za ciężkiego. O co tutaj chodzi? No, <laughs> a ty machasz do kamery, dobrze. To myślałem, że się zgłaszasz. <laughs> No, ja wiem, że macie świadomość, tak, jesteśmy na wizji, ale musimy się zachowywać, nie? <laughs> Ale pozdrawiamy wszystkich, którzy nas oglądają. Widzicie, nie mam dzisiaj ani wielbłąda. No, nie mam wielbłąda, bo mógłbym przyjść z wielbłądem dzisiaj, nie, jako rekwizyt. Ani nie wziąłem igły, bo byłaby trochę za mała i niebezpieczna. Ale poproszę Marcela, żeby przyniósł dzisiejszy rekwizyt. Zatroszczyłem się wczoraj o niego. Co tam widzicie? Jaki kolor? Żółty, mój ulubiony, zapamiętajcie sobie. <laughs> Ale też nawiązujący dzisiaj do Dnia Papieskiego. Mamy... O, dobra, no widzicie, latający, tak. O, z helem, z helem. A hel jest gazem szlachetnym. No. Nie, nie puszczę, bo później boję się, że go nie ściągnę. Popatrzcie w górę, <laughs> jak jest wysoko, no. Może dzisiaj dotknę pewnej traumy niejednego dziecka, które balon, mając choć raz w życiu balon z helem, nieopatrznie go puściło i z wielkim płaczem patrzyło, jak ten balon sobie swobodnie odlatuje i już nie może go dosięgnąć. Zdarzyło się kiedyś tak w waszym życiu? <laughs> I tak i nie. To szczęściarzami są ci, którym się to nie zdarzyło, no a pechowcami ci, którzy doświadczyli tej wielkiej straty. Będę miał na tyle odwagi, żebyś przytrzymał jednak ten balon, bo ja uważaj, żebyś nie puścił. Znaczy jak puścisz, to też tragedii nie będzie, będzie tylko wielkie widowisko. <laughs> Ale oszczędźmy sobie dzisiaj tego. Jak myślicie, czego dzisiaj symbolem jest ten balon? Jak myślicie?
Nieba?
No, wskazuje nam pewien kierunek, tak? Nieba. Czego jeszcze może dzisiaj być symbolem ten balon?
Że dzisiaj są urodziny Pana Chrystusa?
No, urodziny Chrystusa będziemy obchodzić w grudniu. <laughs> Tak uroczyście. Ale tak, on może się narodzić w naszym serduszku każdego dnia. No, co jeszcze?
Papier od kolorów Jana Pawła II.
Tak, o tym wspomniałem.
Słońce?
Tak, jakieś rozjaśnienie, tak.
Boga?
Boga, no. Co jeszcze?
Strachu?
Strachu?
Dlatego, że dziś jest dzień papieski?
No to już w tym kierunku szliśmy. No, uwaga, to muszę wrócić do dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus mówi, że trudno bogatemu wejść do Królestwa Bożego i jak łatwiej będzie wielbłądowi przejść przez ucho igielne, tak, niż temu bogatemu. Czego dzisiaj symbolem będzie ten balon latający? Nie ma pomysłu, ale dzisiaj pobrnąłem w ślepy zaułek.
No opłatek.
No chodź, może tobie się uda.
Transportem do nieba?
O, transport do nieba. No, fajnie jakbyśmy wzlecieli razem z tym balonem do nieba, ale mam nieodparte wrażenie, że ten balon jest za mały. Musielibyśmy wsiąść do takiego wielkiego balonu, który by nas poniósł. Dobra, a wyobraźcie sobie, nie puszczamy go, ale jakbyśmy go puścili i widzieli, jaki on jest lekki, to czego jest symbolem dzisiaj ten balon? <laughs> Nie wielbłąda. <laughs> Ktoś tam się zgłasza, chodź.
Grawitacji?
Grawitacja nie, bo by go przyciągnęła na dół.
Żeby nie mieć niczego i łatwiej się wtedy zbić do nieba.
O, właśnie, jest symbolem lekkości, wolności, że on kiedy jest nieprzywiązany, w sensie kiedy go puścimy, to nie ma żadnego problemu, żeby się wzbić w górę.
Że jesteś jakby bez grzechów.
O, też właśnie symbol właśnie wolności od grzechu. Dobrze, słuchajcie, żeby dzisiaj zrozumieć lepiej fragment Ewangelii, bo jest trudne zdanie, dostaje młody, ten człowiek, który przychodzi do Jezusa, mówi, że wszystkiego przestrzega, przykazań, a Pan Jezus stawia mu, wiesza poprzeczkę jeszcze wyżej, bo mówi mu, żeby co zrobił? Żeby pójść za nim. Idź i co zrób?
Sprzedaj wszystko, co masz ubogim.
I rozdaj ubogim, tak? No właśnie. Czy Pan Jezus od nas wszystkich tego wymaga? No nie, nie. Oczywiście, że nie, ale chcę nam przekazać jedną bardzo ważną rzecz. Teraz poruszcie waszą wyobraźnią i przypomnijcie sobie, czy kiedyś uczestniczyliście w próbnej ewakuacji, na przykład w szkole, tak? Uczestniczyliście w takim wydarzeniu. I uwaga, co się dzieje podczas ewakuacji? Co trzeba, jak się trzeba zachować?
Nic nie brać.
O, pięknie. Co jeszcze? Ktoś nie mówił jeszcze?
Nie panikować.
Dobrze, co jeszcze?
Szybko wyjść.
Tak, i?
Nie krzyczeć z radości.
Tak, spokój zachować.
Trzymać się grupy.
Trzymać się grupy i...
Być odważnym.
Też odwaga się przyda. No, chodźcie.
Ustawić się w grupie i szybko opuścić budynek szkoły.
No i znaleźć co? Bo tu finał jest jeszcze ważny. No.
Schronienie.
Tak. Tabliczkę najpierw z wyjściem ewakuacyjnym, a potem tak zwane miejsce bezpiecznej zbiórki, gdzie sprawdzimy, czy wszyscy są i czy wszyscy są bezpieczni. Tak? Ale bardzo się cieszę, że na początku padła odpowiedź, że kiedy jest taka sytuacja, to właśnie nie bierzemy nic, tylko zabieramy siebie i innych, tak? Bo najważniejsze jest co?
Bezpieczeństwo. Proszę pana, trzeba zabrać swojego iPhone'a.
<laughs> No, telefon by się przydał, ale to myślę, że osoba odpowiedzialna, jeden telefon wystarczy. Najważniejsze jest... Ty nie mówiłeś jeszcze.
Życie.
O pięknie, no właśnie, najważniejsze jest życie. I tak jak my się troszczymy tutaj o bezpieczeństwo, o nasze życie i widzimy, że choćby wokół nas były najcenniejsze rzeczy, to w takich momentach, kiedy trzeba ochronić życie, to te rzeczy nie mają żadnej wartości, tak? I tak samo jest w tej naszej walce o życie wieczne. Pan Bóg chce nas dzisiaj zaprosić do takiej chwili, by pomyśleć, co tak naprawdę w życiu jest mi potrzebne. Bo wiele rzeczy chcemy i czasem wymagamy od naszych opiekunów, że chcę to, chcę tamto, tak? A czasem mądry rodzic nas zapyta, czy ty tego naprawdę potrzebujesz? Słyszeliście kiedyś takie pytanie? No właśnie. A dzisiaj Pan Jezus też nas chce zapytać, co potrzebuję, aby dostać się do nieba? I potrzebuję właśnie tego, by żadna rzecz nie stała się ważniejsza od Pana Boga, tak? Bo jeśli ja się przywiążę za bardzo do czegoś lub kogoś, to rzeczywiście trudno mi będzie się wzbić jak ten balon i za chwilę odlecieć w takiej wolności, nie? Chcemy osiągnąć taki poziom, Z Panem Jezusem, że to wszystko, co wokół nas, tak, jakby nie przyczepia się do nas, nie przykleja, nie obciąża nas, że my idąc do Królestwa Bożego nie musimy się przeciskać ani dźwigać jakichś ciężarów, bo Pan Bóg chce, żeby ta droga do Królestwa Bożego, żebyśmy ją przeszli swobodnie i bez zbędnego ciężaru. Chcesz coś powiedzieć? Mhm.
A czy można zabrać ze sobą mamę?
<laughs> O, pięknie, bardzo dobrze. Wszyscy jesteśmy zaproszeni do nieba i nie wiemy, w jakiej kolejności się to stanie, kto pierwszy, tak, zostanie zaproszony przez Pana Boga na tamten świat, do nieba. Ale pamiętajmy jedną bardzo ważną rzecz. Przyszliśmy na ten świat, skupcie się jeszcze przez minutkę. Stryczek, tutaj jestem. W ten w zielonym. Gramy w zielone teraz. No, moje oczy widzą coś koloru zielonego i teraz to gada. No właśnie, mnie. O ja cię kręcę. Dziękuję, że mnie zauważyliście. <laughs> Przyszliście na ten świat i tak naprawdę wy jako wy mieliście coś? No nie, nie mieliście nic. I tak samo będzie, jak będziemy odchodzić z tego świata, kiedy nasze życie się zakończy, to przecież my nic nie zabierzemy ze sobą na tamten świat, to co materialne, prawda? No, może dla was to jeszcze jest taka myśl odległa, ale myślę, że dla niektórych dorosłych już takie myśli przechodzą, nie? Ubiorą cię, ale te ubrania potem i tak zniszczeją się, rozłożą. Tak samo jak twoje ciało. <laughs> Ale będą rozmowy w domu, już to czuję po minach rodziców. <laughs> Okej. Ostatnie zdanie jest takie. A propos naszego przywiązania lub braku przywiązania do jakichś rzeczy. Bo Pan Jezus, kiedy dzisiaj mówi o tym, że trudno będzie bogatemu wejść do Królestwa Bożego, to nie jeden się wzburzy i powie, ale jak to? Ale Pan Jezus mówi, zwróćmy uwagę na jeden bardzo mały, ważny szczegół, że ci, którzy pokładają ufność w dostatkach, czyli tu problem nie jest w bogactwie, to, że ja mam lub nie mam. Tylko problem jest w tym, jakie ma moje serce podejście do tego. Dajmy taki przykład. Dostajesz, słuchaj, dostajesz dychę od kogoś, dostajesz 10 złotych. I masz zamiar wydać całe, czy nie?
Nie. No to dobrze, jesteś zachowawcza. Ale czasem jest tak, że za bardzo skąpimy, a czasem za bardzo jesteśmy rozrzutni, że mimo, że dostanę dychę, to jeszcze powiem, mamo, ale ta czekolada kosztuje 11 zł, dołóż mi jeszcze złotówkę. A możesz wybrać coś innego. Możesz wybrać czekoladę za 9 zł i zostawić sobie złotówkę i powiedzieć te 10%, bo złotówka z 10 to 10%. Dobrze liczę? Dobrze. I tę złotówkę mogę na przykład odkładać na coś innego, ale uwaga, nie dla siebie, tylko dla kogoś innego. Myślę, że dla dorosłych pojęcie dziesięciny nie jest obce. Kiedy dzisiaj Jezus, kiedy usłyszał nauczycielu dobry, to On wskazał właściwy kierunek. Nie ja jestem dobry, to Bóg jest jedynym źródłem dobra. Tak? Takie przekierowanie, że wszystko, co mam, co posiadam, swoje źródło ma w Bogu. I ja potrafię choć tę cząstkę oddać, nie wziąć dla siebie, ale właśnie na przykład pomóc bliźniemu. Więc uczcie się takiej hojności, takiego serca wrażliwego, tej wolności, jak ten balon z helem, który chciałby odlecieć, ale mu teraz nie pozwolimy. No właśnie powiedziałem, że nie odleci, więc będę nieugięty, będę dzisiaj ten zły ksiądz, który się nie słucha dzieci, ale nie wszystkie zachcianki można spełniać, prawda? No właśnie. Więc niech dzisiaj to wam przypomina, że jesteśmy wolni i Pan Jezus nam w tym pomaga. Dobrze. Dziękuję wam bardzo dzisiaj za uwagę. I tak było długo. Dobrze, idźcie. Balon wraca gdzieś tam. <laughs>